Witam w kontynuacji a, serii o mm, znaczeniu poszczególnych kart e, Tarota. Dzisiaj sobie omówimy kartę mm, Rydwanu. O, tradycyjnie najpierw przedstawię Wam mm, różne wyobrażenia tej karty. Um, zazwyczaj jest to mm, rycerz w karocy zaprzężony um, akurat na tej karcie w dwa sfinksy, czarny i biały. Um, czasami też na piersi rycerza jest umieszczany znak raka, który jest właśnie przypisany do tej karcie, tej karty. I to była karta z talii Tarota Nieba i Ziemi. Jeśli chodzi o talię Nocnego Słońca, tutaj mamy przedstawionego rycerza, ale karoca jest zaprzężona w dwa konie. Całkowicie odmienną, całkowicie odmienne wyobrażenie tej karty to oczywiście z talii um, Sekretnych Królestw. I tutaj mamy tylko i wyłącznie a, kobietę idącą przed siebie, a za nią biały tygrys. Samo znaczenie karty <clears throat> Rydwanu, Rydwan e, oznacza e, zazwyczaj jakąś podróż, wyjazd, ale także mm, mówi o wydarzeniach, które dość szybko nastąpią. Szybka akcja, szybkie e, działanie. To tak pokrótce o znaczeniu karty Rydwanu.